Hej, cześć, siemano, z tej strony Admiros, witam was bardzo serdecznie. Kolejny odcinek Far Cry'a. I tak jak obiecałem w poprzednim odcinku, dzisiaj idziemy na farmę pychy. Tak, przejąć ją, a później na główną misję. Tutaj sobie nową broń kupiłem.
Watch it!
Okej.
We're not done yet. Can you help out with the items on the bulletin board?
Wygląda całkiem spoko. Zobaczymy, jak tam będzie ze strzelaniem z niej. I lecimy. Oh shit, to moi. Co oni tu robią? A w sumie pewnie patrolują dżunglę. Dobra, rozpędzamy. Maksymalna prędkość. Oh shit. O, piraci. Żegnam. <laughs> No i przejechałem mój punkt do przejęcia. Daleko jeszcze tam jest, czy... Aha, całkiem sporo, więc jeszcze ten kawałek mogę przejechać. Tak just for fun. Dobra, i nie podjadę pod to, ale na pieszo będzie się dało wejść. Będzie ładny punkt obserwacyjny z tego miejsca. Aha, jeszcze dalej. No, spoko. No. Wow. Chyba to się źle dla mnie skończy. Jednak dobrze. Okej, zobaczmy, co oni tutaj mają. Snajper, dwóch snajperów. Oh shit. Coś mało ich tutaj. I tam mają alarmy. Dobra, już widzę, że ci snajperzy są ślepi. Patrzą tylko praktycznie w jednym kierunku. Chyba że tu ktoś z tyłu się jeszcze kręci, ale nie sądzę, nie sądzę.
Already. Gonna need another hit soon.
Bum, alarmy wyłączone. Już? Okej.
Całkiem dobrze się strzela. Jednak nie aż tak dobrze. Dobra, zmieniam broń. Ej, co oni przez drzewo strzelają? The fuck? No. Było dziwne. Schowałem się za drzewem, a i tak dostawałem obrażenia. Co to, naboje przez drzewa przelatują? Od kiedy to? Hm, dziwne. Dziwne rzeczy, naprawdę dziwne. Dobra, jednak ta broń się... Która jest? Która to jest broń? Nie. Ta. Bo takie trzy strzały to mnie raczej nie interesują. Ja bym chciał jakąś jedną porządną serię. To jest to, tak? Mm. Nie ma to jak stary, dobry A K czterdzieści siedem. No cóż. Eh, może być i taki zwykły. A co, to nie ma do niego żadnych ulepszeń? Nie ma, aha. Dobra, no to niech będzie ten. <clears throat> W sumie dobrze się sprawdzał. Dostosuj. Okej. Okay. Leczenie. Dobra, mogę sprzedać rzeczy? Mogę. Tych liści mi się dużo narobiło, ale one mi są niepotrzebne. Na razie mi są niepotrzebne. Bardziej by mi się przydały tylko tak naprawdę zielone liście na leczenie.
Dobra, wystarczy tego sprzedawania. Lecimy na główną misję, bo nigdy się nie zbiorę i nigdy jej nie wykonam. Eee, tu jest, tak? No to teraz jak mam przejęte tu obóz, no to mam bliziutko. Ok, jestem uzbrojony. Mam trochę apteczek. Więc jest ky. Hmm. Dobra, nie ma lepszego auta w pobliżu. Niech będzie i te. Wum, wum. Wum, wum. Tutaj, dobra.
You're too late. The convoy's next stop is the fishery. The pirates are moving Oliver to a chopper there.
I've got to get a vantage point before that exchange happens.
Ej, what the fuck. Zostaw mnie. Dobra. Muszę jechać do obozu jakiegoś. Nie ma problemu. Nie mogę dopuścić do wymiany, wiadomo. Z drogi, bawoły. Ja tu jadę. O, shit. O! <laughs> Jeszcze dostałem obrażeń za to. Okej, nie zmieniłem tej broni. Why?
That ledge looks perfect.
Tak jest.
Where's Oliver? I better wait until I see him.
Czemu nikogo tutaj? Na serio? Helikopter? Gdzie jest Oliver? Oh shit. Dobrze, że to są zwyczajni przeciwnicy.
There he is.
Dobra, ale kogo mam zabić? Wszystkich ich?
Leave him alone, assholes.
Shit.
Can't let them put Ollie in the chopper. Run, Ollie, come on!
No, ostatni. Jasne, ostatni. Nie ma tak lekko.
Keep moving!
Misja nieudana, Oliver zginął. Okej, tam go jakiś jeden partyzant zastrzelił. Dobra, no to jeszcze raz. Kurde, z tej snajperki strasznie mało widać.
Can't let them put Ollie in the chopper. Run, Ollie, come on!
Oh shit. Dobra, spróbuję w ten sposób. Dobra. Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Keep moving!
Nie mogę go trafić. Oni mi nie trafią na pewno, ale spoko.
Keep moving!
Czysto? Chyba czysto. Częściowo. No, jeszcze jeden, jeszcze jeden. Shit! Chyba jest bezpieczny. Częściowo.
Dobrze, biegnij, biegnij. Czekałem na to.
Ollie, steal the boat. Oliver, here!
Na serio? Jakim cudem? To było bez sensu. Dlaczego jego łódź została zniszczona? Przecież... What? Mm, dziwna misja, naprawdę.
Can't let them put Ollie in the chopper. Run, Ollie, come on!
Mhm.
Keep moving!
Mm, Okej. Oni za szybko biegają. Nie mogę ich trafić.
Keep moving!
Okej, dwóch załatwiłem. Załatwiony. No przeładuj to. Dobra. No i dlaczego jego łódź wtedy została zniszczona? Przecież... Czy tam nikogo nie było?
Ollie, steal the boat.
Okej. On jest. Dobra, w ten sposób. Trochę na farcie. Tamten po prostu ostatnim razem z R P G go zestrzelił.
Let's book it.
Thanks for saving me. Hey, nice tats, man.
Ollie, let's get out of here! Boat! Keep the boat straight!
Tak jest.
Ryan!
Faster!
Getting away!
Yo, truck on the bridge!
Yeah! Put some horse in it!
Boat! Trucks coming up on the road!
Tak jest. Wszystko rozwalę.
Wherever, shoot them!
Nie wiem, po co to zniszczyłem, ale było zabawne.
Shit, dude, helicopter!
A chopper? You gotta be fucking kidding me! On it! Going down!
<laughs> Piękne. I żyjemy.
We did it. You saved me. And they're putting the screws to my dad. He was about to give them a ton of money.
Ollie, you would have been sold right into slavery afterward even if he'd paid.
Oh, shit. Man, this is some heavy shit, man. I don't know if I can deal with this.
I know you, Ollie. You're stronger than you think. Come with me. I have someplace safe to hide you.
Jej, misja zakończona sukcesem.
Lisa, Daisy! I found Oliver.
Ollie!
Hey, girls. Oh, it's good to be back.
So glad you're okay.
Oh, I'm as high as a kite and the greenhouse is on fire. <laughs>
What kind of a place is this?
Wow, this has got quite a kick. Does anyone want to have a puff before I put it out?
I'm in. Hey, I'll be with you in a second. This place is like heaven.
Hey, Jason, when you have a sec, can you come over here? I have something to show you.
I got something to show you too. Come on.
Hey, I'm building a cross for Grant.
Thanks. Haven't really had time.
We have to talk.
We will. Just not now. I need to find Riley. If anything happens to that kid...
I miss you. Okay? And you're carrying all these weapons and you have all these weird tattoos and I'm not saying you shouldn't go rescue them. I'm just worried it's affecting you.
Lisa, don't worry. I'm taking control of my life for the first time.
I know, you're right.
That's a good thing.
We've been working really hard on that, and I have a studio job waiting for you. I helped Steve.
Oh, look, I don't want to talk <laughs> about your exes right now. All right, this is my path. I've got to find it on my own.
Okay. Okay. I get it. You're stressed out. We can meet up later. I love you. Now go. Before I try and stop you again.
Okej.
You better find the others.
Właśnie, trzeba znaleźć innych. dwa tysiące expa, wow.
Willis, that you?
Jake,
Chwila. Oliver, Oliver Carswell. Mm. Jest nieprzyzwoicie bogaty. Jego ojciec zajmuje się inwestycjami wysokiego ryzyka. Oliver był aresztowany kilka razy za posiadanie narkotyków, raz za sprzedaż. Daje chłopak radę.
I zeroed in on your friend Keith Ramsey. A hitman who works for Hoyt purchased him. He's usually at the bar in the shantytown.
What's the guy's name?
Buck.
Buck.
So his name is Buck, and he likes to f-
<laughs> Likes to fuck. <laughs> Dokończyłem za niego. What a nice view. Okej. Mm. Zapiszmy i, i, i. Umiejętności, tak. Wow, na serio, dziesięć punktów umiejętności. Wow. Jednym słowem, wow. Ale będę klikał. Yy. Zabij tego w serii. Ruszaj się szybciej w przykucnięciu. To się może przydać. Niczym mur. Mhm. Troszkę w to. To też się przyda od ognia. Ale to będzie ważniejsze. Zdobądź dodatkowy segment zdrowia. Tak. O, świetnie. To też się przyda. To też się przyda. Ale naklikałem. Ja cię pierdzielę. To było piękne. A stąd? O, tutaj mam mało.
Hmm. Za zabitego przeciwnika. Na cztery łapy. <laughs> Świetna nazwa. Zmniejsz obrażenia w wyniku upadku o dwadzieścia pięć procent. <laughs> Jakie to życiowe. Co my tu jeszcze mamy? To może się przydać. Mhm. Więcej expa, świetnie. Uuu, to może być trudne. Ok, standardowa eliminacja plus kółko od myszki wcisnąć, żeby go wepchnąć w grupę wrogów. Wow, muszę to wypróbować. To by się przydało, ale to jest daleko strasznie. W sumie mogę już to mieć. A, mogłem to mieć. Teraz nie mam punktów umiejętności, szkoda. Dobra, jakoś sobie damy radę. Jeszcze zapiszę na wszelki wypadek. I tak. Wow. Nice tattoo. Okej, dobra, słuchajcie, w tym miejscu zakończymy. W następnym odcinku, gdzie jest główna misja. Tutaj, w slumsach. Myślę, że następny odcinek znów zrobimy taki trochę odkrywczy. To trzeba byłoby przejąć, bo tu jest jeszcze druga część wyspy, więc tak, to przejąć to ile się da na następny, w następnym odcinku spróbuję przejąć obozów. Nie wiem, czy uda mi się wszystkie, ale no, no nie sądzę, żeby wszystkie. Chociaż raz, dwa, trzy, no, no cztery to już by było naprawdę maksimum możliwości moich. Tak więc w następnym odcinku trochę poprzejmujemy znowu. No i cóż, mam nadzieję, że się wszystkim podobało. Zachęcam do subskrypcji, lajkowania oraz pisania komentarzy. Trzymajcie się i cześć!